Czy jesteś zmęczony widokiem młodszych mężczyzn bez wysiłku nawiązujących kontakt z kobietami, podczas gdy ty masz trudności z rozpoczęciem rozmowy? Jeśli jesteś starszym mężczyzną i zastanawiasz się, dlaczego nie spotykasz się z kobietami, nie jesteś sam. W dzisiejszym filmie przeanalizujemy powody D L A, których dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn nie znajduje partnerki i co powinien wiedzieć każdy starszy mężczyzna, aby zmienić sytuację. Najpierw porozmawiajmy o sposobie myślenia. Wielu starszych mężczyzn wpada w pułapkę autodestrukcyjnych przekonań. Myślisz, jestem za stary. Kobiety chcą tylko młodszych mężczyzn lub najlepsze lata mam już za sobą. Te myśli są nie tylko szkodliwe i fałszywe. Rzeczywistość jest taka, że kobiety pociąga pewność siebie, doświadczenie życiowe i dojrzała perspektywa, czyli cechy, których starsi mężczyźni mają pod dostatkiem. Aby uwolnić się z tej mentalnej pułapki, zacznij od uznania swojej wartości. Pamiętaj, że wiek zapewnia mądrość, stabilność i poczucie tożsamości, których młodzi mężczyźni często nie mają. Kobiety cenią te cechy, ale nie zauważą ich, jeśli sama w nie nie uwierzysz. Innym częstym błędem popełnianym przez starszych mężczyzn jest trzymanie się nierealistycznych oczekiwań. Czy oczekujesz, że kobiety będą do ciebie podchodzić? Czy uważasz, że kobiety powinny być tobą zainteresowane, ponieważ masz ugruntowaną pozycję zawodową? Krajobraz randek się zmienił i twoje podejście też powinno. Zrozum, że dzisiejsze kobiety są bardziej niezależne i mają wyższe oczekiwania wobec partnera. Nie szukają jedynie stabilności finansowej. Pragną emocjonalnego związku, wspólnych zainteresowań i wzajemnego szacunku. Jeśli twoje oczekiwania opierają się na przestarzałych koncepcjach, prawdopodobnie się rozczarujesz. Co więc powinieneś zrobić? Zacznij od dostosowania swoich oczekiwań. Skoncentruj się na budowaniu połączeń, zamiast próbować zaimponować. Podchodź do randek z otwartym umysłem i bądź gotowy nawiązać kontakt z kobietami na równi z równymi sobie. Jednym z głównych powodów D L A, których starsi mężczyźni nie spotykają kobiet, jest to, że nie dostosowali się do czasów. Świat randek nie jest już taki jak kilka lat temu. Obecnie na scenie dominują randki online, media społecznościowe, a nawet aplikacje. Randki online mogą wydawać się bezosobowe, ale to właśnie w nich każdego dnia nawiązywane są miliony kontaktów, a jeśli są właściwie używane, mogą stać się potężnym narzędziem D L A starszych mężczyzn. Nie twórz po prostu profilu i czekaj, bądź proaktywny. Wybierz zdjęcia, które dobrze cię reprezentują, napisz szczerą biografię i nie bój się zrobić pierwszego kroku. Pamiętaj, wytrwałość się opłaca.
Bądźmy szczerzy, wygląd ma znaczenie, ale nie chodzi o to, żeby wyglądać młodo, chodzi o to, żeby wyglądać jak najlepiej w każdym wieku. Wielu starszych mężczyzn zaniedbuje swój wygląd, myśląc, że jest już za późno na zmiany lub że nie ma to już znaczenia. Nic nie może być dalsze od prawdy. Dbanie o siebie, dobrze dopasowana garderoba i dbanie o formę mogą zdziałać cuda, jeśli chodzi o twoją pewność siebie i sposób, w jaki postrzegają cię inni. Nie musisz podążać za najnowszymi trendami w modzie, ale inwestycja w wysokiej jakości odzież i prowadzenie zdrowego stylu życia może znacznie zwiększyć twoją atrakcyjność. Kobiety cenią mężczyznę, który o siebie dba. Jest to oznaka szacunku do samego siebie i pewności siebie. Jeśli więc zaniedbywałeś siebie, teraz jest czas na wprowadzenie pewnych zmian. Zrozumienie, czego chcą kobiety, jest niezbędne. Wielu starszych mężczyzn popełnia błąd, zakładając, że wiedzą, czego szukają kobiety, ale w rzeczywistości często są oderwani od swoich pragnień. Kobiety mają różnorodne preferencje, ale istnieją pewne uniwersalne cechy, które są najbardziej atrakcyjne. Po pierwsze, kobiety chcą czuć się doceniane i szanowane. Chcą połączenia emocjonalnego, a nie tylko fizycznego. Oznacza to bycie dobrym słuchaczem, okazywanie empatii i dostępność emocjonalną. Po drugie, kobiety pociągają mężczyźni, którzy mają jasne poczucie celu i pasji. Nie chodzi tu o pracę czy konto bankowe, ale o zainteresowania i pasję życiową. Wreszcie kobiety cenią uczciwość i autentyczność. Nie próbuj być kimś, kim nie jesteś. Bądź sobą i pozwól zabłysnąć swojej prawdziwej osobowości. Jest to o wiele bardziej atrakcyjne niż próba wpasowania się w szablon, jakiego twoim zdaniem pragną kobiety. Dlaczego więc dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn nie znajduje partnerki? Nie dzieje się tak dlatego, że są za starzy, albo dlatego, że nie mają wystarczającej ilości pieniędzy lub statusu. Dzieje się tak dlatego, że tkwią w przestarzałych przekonaniach, nierealistycznych oczekiwaniach i obawach, które je powstrzymują. Ale dobra wiadomość jest taka, że to może się zmienić. Zmieniając swój sposób myślenia, nadążając za nowoczesnymi praktykami randkowymi, poprawiając swoje umiejętności społeczne i ćwicząc cierpliwość, możesz przekształcić swoje niepowodzenia randkowe w randkowe sukcesy. Pamiętaj, wiek to tylko liczba.
To, co naprawdę się liczy, to twoja pewność siebie, skupienie oraz chęć rozwoju i adaptacji. Jeśli ten film był dla ciebie przydatny, nie zapomnij go polubić, udostępnić i zasubskrybować, aby uzyskać więcej takich treści. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno na spotkanie kobiety swoich marzeń. Zachowaj pewność siebie, bądź pozytywny i idź do przodu.